Zapraszam na tartę ze szpinakiem, serem i pomidorami. W mojej wersji będzie niskowęglowodanowa, ale spokojnie można ją zrobić na klasycznym spodzie do tart. Sprawdzony przepis na takie ciasto podlinkuję w opisie tego filmu. Zimne masło kroję w kawałki. Do blendera wbijam jajka, dodaję oliwę i krótko blenduję. Dodaję mąkę kokosową i sól, znów krótko blenduję. I na koniec dokładam to pokrojone masło i ewentualnie babkę jajowatą oraz przyprawy, jeśli się na nie decyduję. Blenduję do konsystencji wilgotnej kruszonki i tak właśnie ma być, spokojnie, to nie jest klasyczne ciasto. Rozgrzewam piekarnik do 170 stopni Celsjusza i szykuję formę do tarty. W tym przepisie jej akurat nie natłuszczam. Tak przygotowaną masę przekładam do formy i najpierw wylepiam brzegi, potem dno, dokładnie łącząc je ze sobą. Wyrównuję dłońmi lub zwilżoną łyżką i na koniec klasycznie nakłuwam widelcem, a brzegi już mniej klasycznie osłaniam paskami folii, żeby się za bardzo nie spiekły. Podpiekam 10 minut w 170 stopniach Celsjusza, po czym wyjmuję i zostawiam do lekkiego przestudzenia, a w międzyczasie zrobię farsz. Czyli cebulę kroję, większość w kostkę, resztę w piórka, które będą na wierzch, a czosnek można przecisnąć przez praskę. Na patelni podsmażam tę cebulę i czosnek. Do zeszklonych dodaję szpinak. Mieszając podgrzewam, aż on zmięknie i odparuje. No i doprawiam do smaku solą oraz czarnym pieprzem. Wyłączam grzanie. Ser kroję lub kruszę. Pomidorki przekrawam na pół, a w misce mieszam jajka, śmietankę, sól i pieprz. I teraz na podpieczony spód wykładam szpinak, na nim układam pomidorki przecięciem do góry, dodaję ser i zalewam masą jajeczno-śmietanową. Z wierzchu obkładam pozostałą cebulą i przepruszam ziołami prowansalskimi. Piekę 30 do 35 minut w 180 stopniach Celsjusza, aż masa się zetnie, a wierzch lekko zezłoci. Po wyjęciu zostawiam tartę na kilka minut, żeby stężała i można kroić. Super smakuje i na ciepło, i na zimno i genialnie sprawdza się na każdym imprezowym, w tym sylwestrowym stole. Smacznego!